Witajcie kochani 7 stycznia. Dzisiaj temat wyjaśnianie swoich zachowań. Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka przenikasz moje zamysły. Zbyt dziwna jest dla mnie Twa wiedza, zbyt wzniosła, nie mogę jej pojąć. Ten fragment psalmu mówi o tym, jak dobrze Bóg nas zna. Zna nasze myśli, odczucia, uczucia, wie, dlaczego się tak zachowujemy, a nie inaczej. Trudno to sobie wyobrazić, taki poziom zrozumienia, a co dopiero nauczyć się go naśladować. Dlatego w związkach tak ważne jest mówienie o sobie. Otwarcie mówmy również o swoich zachowaniach. Twój partner, widząc, że się źle na przykład zachowujesz, coś ci jest lub masz gorszy nastrój, to on może sam źle to zinterpretować. Na przykład mój mąż od razu wpada w poczucie winy. Wyjaśnianie swoich zachowań jest bardzo, bardzo ważne. Mówisz na przykład: przepraszam, boli mnie bardzo dzisiaj głowa. Czy moglibyśmy porozmawiać później? Wiem, że to, co opowiadasz, jest dla ciebie bardzo ważne, ale ja niestety nie jestem w stanie dziś się skupić. Położę się, odpocznę i potem wrócimy do rozmowy. Kocham cię. Albo pomocne również jest wyjaśnienie zachowania, do którego dopiero dojdzie. Że na przykład mąż mówi: słuchaj, wyczyszczę klatkę naszych zwierzaków z Jasiem, jak wrócę z tego spotkania. Teraz muszę się szykować, muszę się tym zająć i potem mam spotkanie i dopiero jak wrócę, tym się zajmę. Czy możemy tak się umówić? I dzięki temu ja, żona, jestem wtedy spokojna w sobie, że zadanie, które zostało powierzone mojemu mężowi, zostanie wykonane. Nie będę się tym denerwowała, że tego nie wykonuję. Czyli mówmy jasno i wyraźnie o swoich zachowaniach, nawet o tym, co ma nadejść. Również rozmawiajmy o naszych planach. Na przykład dzięki temu, że rozmawiamy o naszych planach, o tym, co byśmy chcieli, czy co planujemy kupić, to ja dzisiaj zamówiłam czajnik, taki, który mojemu mężowi się bardzo podoba i chce taki w domu. Dzięki temu, że go słucham i rozmawiamy i on mówi o tym, co by chciał, dzięki temu ja go zamówiłam, jutro już będzie. Dzięki rozmowom ja o tym już wiedziałam. Także jest to dlatego bardzo ważne. I na koniec nasza modlitwa. Panie Jezu, dziękuję Ci, że choć do głębi nas znasz i tak nas kochasz. Pomóż nam jako parze chcieć się lepiej poznać. Proszę, zachęcaj nas do rozmów na temat naszych zachowań.